Dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. E, dzisiaj kolejny filmik z cyklu Co on, ona i pomyślałam sobie, bo też mam takie zapytania, e, często pytacie o to, e, jak ta osoba Ciebie postrzega i jakie ma z Tobą związane emocje. E, na pierwszy rzut oka w ogóle, no jak Ciebie postrzega. Więc pomyślałam sobie, że zrobię takie krótkie czytanie i zobaczymy, co tarot nam powie w tej kwestii. Wyobraź sobie tą osobę, zamknij oczy, przybliż czy popatrz na zdjęcie. Tak, i to może być w kwestii romantycznych, ale też w kwestii nieromantycznych, czyli koleżeńskich, przyjacielskich. Zobacz sobie, e, przypomnij sobie tą osobę tak, żeby ten przekaz, oj, coś się tu poplątało, żeby ten przekaz ładnie się układał. No i popląt-, dobrze, niech będzie poplątane, skoro się poplątało. Eee, dziękuję za to, że jesteście. Widzę, że ten cykl Wam się podoba. No więc będziemy robić. Eee, jest duża oglądalność. Dziękuję za wszelkie komentarze, za Wasze reakcje, lajki, e, i za to, że subskrybujecie kanał. A ci z Was, którzy nie oglądacie, bo statystyki mówią, że połowa, która ogląda mnie, nie subskrybuje kanału, więc jeżeli Ci się podoba, proszę zasubskrybuj kanał, dlatego że to się nie wiąże z żadną, z żadnym zobowiązaniem wobec mnie, to się wiąże z tym, że kanał jest po prostu widoczny na, na YouTubie czy na TikToku i y, jest pokazywany szerszej publiczności. To jest tylko to i aż to. Więc jeżeli chcesz mnie oglądać, to zasubskrybuj, bo jeżeli nie będzie subskrypcji, to kanał umiera śmiercią naturalną. To chyba wszystko. Pamiętajcie, że czytania są ogólne, więc albo z Tobą będzie zgodne, albo nie będzie. Jeżeli nie będzie, to znaczy, że to nie jest ta energia. Myślę, że możemy zacząć. Tylko powiem, że jeżeli potrzebujesz czytań prywatnych, to zapraszam na mojego maila i tam już będziemy się zajmować tylko i wyłącznie Twoimi sprawami. A teraz zobaczmy, jak ta osoba postrzega Ciebie. Wyciągnijmy jedną kartę. Na pierwszy rzut oka Królowa Buław. Ja myślę, że tu mam ściągawkę, ale tak ją położę, bo dostałam taki komentarz, że zerkam gdzieś z boku. Czasami zerkam, bo robię rozkłady albo korzystam z gotowych rozkładów i zwyczajnie zerkam, żeby nie pomylić kolejności kart.
No więc on ciebie, ta osoba, bo to nie wiemy, o kogo pytasz, ta osoba postrzega cię jak, wiesz co wnosisz dla niej? Jako pełn, pełna życia, że naprawdę przy, wiesz, do czego służy życie. Jako osobę pełną temperamentu, odważną, która ma swoje zdanie, która wnosi radość, która wnosi może trochę chaosu czasami, ale takie działania mm, spontaniczne, która jest y, ciekawska, która lubi poznawać, doświadczać, zjedzmy nową potrawę albo spróbujmy tego nowego czegoś. Nigdy nie, nie wiem, nie jechała na tym roller coasterze i mówi, to chodź, koniecznie musimy to spróbować. I postrzega cię taką osobę, która właśnie też, popatrzcie na tą kartę, wnosi trochę światła, takiej pozytywnej, dobrej energii, takiego właśnie takiego energetycznego Red Bulla. I czy jemu się to podoba? Tak. Bo każdy z nas lubi osobę, która jest dynamiczna, pełna życia, pełna temperamentu. O, jeszcze możecie postrzegać jako osobę taką mocno zmysłową, mocno, jeżeli jesteś kobietą, jako bardzo atrakcyjną, zmysłową kobietą, ym, seksualnie również pociągającą. Jeżeli jesteś mężczyzną, to y, za takiego mężczyznę, który z niejednego pieca jadł chleb, czyli wyglądasz na osobę, która potrafi się bawić, potrafi czerpać z życia i, yy, i nie omieszkuje tego pokazać, tak? Czyli i nie zawaha się tego użyć po raz kolejny. Więc tu jest yy, takie spojrzenie. Karta numer dwa. Mm. Ale widzi, że masz za sobą jakieś traumy. Że te traumy mogą dotyczyć dzieciństwa albo jakichś doświadczeń życiowych, w których, yy, o których niekoniecznie chcesz rozmawiać, o których niekoniecznie, które niekoniecznie chcesz wyciągać na światło dzienne. Masz w sobie jakąś skrytość yy, doświadczeń, które były bardzo Chciałam powiedzieć niefajne, ale to nie jest dobre słowo, które ogromnie wpłynęły na, na to, jaka jesteś teraz, czy jaki jesteś teraz, jak postrzegasz świat, jak, mm, jakie masz zaufanie do, do, do Boga, do góry, do, do wszechświata, czy jak, jak rozwiązujesz swoje sytuacje, albo w ogóle jak prowadzisz swoje życie, że masz ukryte doświadczenia, o których nie chcesz mówić i to są bolesne doświadczenia. On, ta osoba, o którą pytasz, ona wie, że ty przeszłaś dużo w życiu. Zarówno fajnych rzeczy, jak i takich, które no, trochę cię zmiotły z powierzchni ziemi, albo przynajmniej dały kopniaka życiowego w tyłek. I to jest też taka sytuacja, że nie o wszystkim mówisz. On to wie, czy ona to wie, że nie z wszystkiego chcesz się zwierzyć, że pewne rzeczy zatrzymujesz dla siebie i uznajesz, że to nie jest informacja dla innych. Zresztą ja Wam powiem, bo my się tak boimy tej karty wieży, ale no nie, nie chodzimy i nie opowiadamy o naszych, naszych sprawach bardzo intymnych, takich no, traumatycznych doświadczeniach, czy, czy w, w relacjach męsko-damskich, czy w ogóle życiowych, że ktoś z nas zmanipulował, albo daliśmy się oszukać, <laughs> albo ktoś nas wkręcił w coś, albo miał złe intencje, a myśmy poszli jak e, owce na rzeź. To, to niechętnie o tym mówimy. I ta druga osoba o tym wie, bo prawdopodobnie ma podobne doświadczenia, dlatego żeście się do siebie zbliżyli. Jeżeli pytasz o jakość romantyczną, to to was mogło, podobne traumatyczne doświadczenia mogły was, może nie traumatyczne, ale na pewno trudne, zbliżyć do siebie. A jeżeli pytasz o przyjacielskie rzeczy, to też tutaj widzę taką, czuję taką energię, ale też taką, że... Mm, że on również, ta osoba nie opowiada o swoich trudnych doświadczeniach, tylko otwiera się wtedy, kiedy ma pełne zaufanie do drugiej osoby i żeby, żeby o tym porozmawiać, żeby jakoś się wzajemnie powspierać albo po, podzielić się doświadczeniami. Zobaczmy na to, karta w tym rozkładzie numer trzy. No to to się łączy z tym. To jest tak, tu się nam pokazał lęk. Pokazał się lęk przed, Przed tym, że każdy z nas, nawet największy twardziel, ma w sobie właśnie to, ten miękki brzuszek. To, co, co na niego działa, to, gdzie, gdzie ulega emocjom, gdzie można na niego wpłynąć. I ta, ta osoba uważa, że ty uzbroiłaś się w taką, że jesteś gdzieś tam w środku bardzo wrażliwa, może trochę skryta i nie opowiadasz wszystkim, jak ci to tam, jak dostałaś po, od życia, jakie lekcje dostałaś i że nie wszyscy muszą o tym wiedzieć. Natomiast ta druga osoba, o którą pytasz, ona wyczuwa. Ona wyczuwa. No jest tak, że czasami kogoś spotykamy i od razu jest fantastyczne porozumienie. Często to są faktycznie spotkania karmiczne, ale nie każde spotkanie jest spotkaniem karmicznym i nie każdy na, nie każda nasza relacja jest relacją karmiczną. Tutaj jest takie wyczuwanie wzajemne, bo macie podobne doświadczenia. Naprawdę. I nawet jeżeli na pierwszy rzut oka wydaje się, że, że nie, to jakby głębiej spojrzeć, to yy, macie podobne doświadczenia w tym, że ktoś was kiedyś zmanipulował, że ktoś was kiedyś oszukał emocjonalnie, że ktoś was kiedyś wykorzystał emocjonalnie. I jego intencje nie były czyste i klarowne, tylko wziął, a potem porzucił, zostawił. I ta osoba, o którą pytasz, ona tak Ciebie postrzega, że masz takie doświadczenia, że przeszłaś czy przeszedłeś przez naprawdę ciężkie chwile życiowe i teraz nie jesteś za bardzo chętny, żeby no, opowiadać o tym na prawo i lewo. I być może jesteś właśnie, uzbroiłeś się, czy uzbroiłaś się w taką zbroję, żeby nie, nie zostać ponownie zranionym, żeby dlatego nie wchodzisz tak łatwo w relacje, nie otwierasz się tak szybko, żeby znowu ktoś nie mógł cię dopaść, zranić, wbić ci sztylet w serce. I tutaj ja widzę to. Jeszcze może być jedna sytuacja, że ta osoba mm, uważa, że jeżeli pytamy o kwestie romantyczne, że nie do końca byłaś szczera z nim czy z nią w przeszłości, to teraz spójrz, zrób sobie taki no, research, ten rachunek sumienia, czy rzeczywiście tak było. Czasami nie jesteśmy szczerzy. My ludzie wcale nie jesteśmy aniołami. Bywamy naprawdę fantastyczni, ale bywamy też trudni. Więc i bywamy nielojalni, i bywamy, bywamy nieszczerzy.
To przy, przyjrzyj się tej relacji, yy, gdzie byłaś nieszczera względem tej osoby, o którą pytasz. Bo to nie tylko jest z jego strony, ale też i z twojej. O czym mu nie powiedziałaś. Może coś wyszło takiego, że coś ci się nie podobało, że twoje ciało cało krzyczało, krzyczało i mówiło nie, że albo nie zgadzam się na takie, na takie zdania czy na takie stwierdzenia, ale dla świętego spokoju, żeby nie było awantury, machnęłaś na to ręką albo machnąłeś na to ręką. Gdzie, na co machasz ręką? Gdzie nie, nie zawalczasz o siebie? Gdzie ty nie jesteś najważniejszy? Gdzie twój, twój dobrostan i twój komfort się nie liczy? Spójrzcie na to. I ta osoba ciebie w takim kontekście postrzega, że być może się poświęcasz, być może tak bardzo chcesz zasłużyć na, na uznanie, na, na to, żeby być widoczną, na to, żeby ktoś cię pokochał, że zgadzasz się praktycznie na bardzo wiele rzeczy, które ci do końca nie odpowiadają. Zobacz to. Eee, jak ona teraz na ciebie patrzy? No, to jest jakby logiczny wyciąg tego, co, co, co było. No, masz w sobie tą, tą, ten temperament, tą radość życia, to czerpanie, tą chęć. Przez doświadczenia nauczyłaś się nie pokazywać, nie mówić może o tym, nie, nie, nie zwierzać się innym osobom. I w związku z tym zamknęłaś się w takiej, no w takiej chatce w lesie. Ja bym to powiedziała, że to jest takie zamknięcie, może nie w dziupli albo nie w pustelni, ale nie wchodzę w nowe relacje, bo boję się, że znowu się nie uda, że znowu będę zraniona czy zraniony. I ta osoba tak ciebie postrzega, że ty widzi w tobie ten potencjał uczuciowy, ten potencjał emocjonalny i to, że możesz być fantastyczną przyjaciółką, czy fantastycznym przyjacielem, czy wspaniałym partnerem, który kocha yy, i odwzajemnia uczucia, natomiast no, ogrodził się yy, murem samotności, bo tak bardzo boi się zranienia, że nie chce znowu spróbować. No ale to ja Ci powiem jako osoba, która pracuje z energią, że jak nie spróbujesz, to na pewno nie. Oczywiście nie będziesz zraniony, ale czy Ty sam siebie nie ranisz? Odmawiając sobie tej radości kochania, tej radości bycia w przyjaźni, tej radości przebywania z osobami, które są dla Ciebie ważne.
To, że ty się odgrodzisz, to jedno, ale ucinasz sobie naprawdę fantastyczny też dopływ energetycznego y, życia, znaczy tej tabletki energetycznej, która powoduje, że nam się chce, że wstajemy rano i jesteśmy zadowoleni i chce nam się żyć i chce nam się uśmiechać i w ogóle wow, mamy to. A tu jest taki trochę na wszelki wypadek postanawiam, że nie będę ryzykować, że nie otworzę się, że nie pokażę swoich uczuć, emocji, bo ktoś mnie może zranić. I czy ta osoba będzie chciała się przebić przez ten y, mur? Ja to zaraz zobaczę, bo, no bo na razie jest mur i postrzega cię, że jesteś taką trochę osobą, która chciałaby, a boję się. Trzeba też zachęcać. No. No wybieraj. Ta druga, to ten, o kogo pytasz, on ci pozostawi wybór. On może wyjść z propozycją, zapraszam do, do tego, że znam cię, czuję twoją osobę. E, gdzieś tam intuicyjnie, z nie wiadomo jakiego powodu rozumiem twoje serce, rozumiem twoją duszę, natomiast za ciebie nie wybiorę. No to jest to, o czym mówiłam, że jeżeli wybierzemy samotność i tą izolację od ludzi, bo ludzie są kanaliami i nas ranią, no to, no to tylko to potwierdzimy, tak? To będziesz żyć w izolacji, tęskniąc za tym, żeby ktoś, żeby być w fajnej relacji, że, żeby być dostępna, żeby być lubiana, żeby mieć grono przyjaciół yy, i kochającą osobę. To zależy od ciebie, dokąd ty zmierzasz. To są twoje wybory. I tutaj jest tak, że jeszcze ta osoba myśli o tobie w ten sposób, że ty się chowasz przed światem i nie chcesz właśnie pokazać tego, że, że masz to, to miękkie. Każdy to ma. Każdy to ma, nawet największy twardziel na siłowni, co podnosi, nie wiem ile się tam podnosi, sto kilogramów, ma w sobie tą potrzebę pogłaskania, przytulenia, zrozumienia i bliskości. To naprawdę od nas zależy, jaką drogą pójdziemy. I od ciebie również. Więc no, wybieraj. Tu jest jeszcze taka sytuacja, że ta osoba, o którą pytasz, może Czasami dajesz mylne informacje, że ona raz postrzega Ciebie właśnie jako bardzo wrażliwą osobę, bardzo taką e, ciepłą, która potrzebuje i jest w stanie odwzajemnić tą bliskość i uczucia, a kiedy u Ciebie prze-, jest na wyższym stopniu ta zbroja i przeważy ten lęk przed tym, żeby mnie, że nikt mnie nie, nie zrani, to wtedy wydajesz się być osobą jako niedostępną, chłodną, sarkastyczną i cyniczną. I, i to jest takie trochę pomieszanie z poplątanym, a to jest twój mechanizm obronny. Kiedy trzeba się bronić, to trzeba się bronić. No to ja nie mówię, żeby nadstawiać drugiego policzka, ale kiedy istnieje możliwość, żeby się otworzyć i zaufać, to myślę, że warto to zrobić. No i zobaczmy tą kropkę nad i. Ta osoba chciałaby, jeżeli nie macie kontaktu, to chciałaby do tego wrócić, do tego kontaktu, do, zdała sobie z tego sprawę, że jesteś ważna, ważny, że chciałaby być może budować z tobą coś stabilnego, coś takiego zwykłego, bo taką zwykłą rutynę dnia, że na dłużej, ale to nie muszą być fajerwerki, to nie musi być nie wiadomo co, to może być wspólne śniadanie, to może być gdzieś tam widzi jakąś, chciałby mieć z tobą coś wspólnego. Jeżeli pytasz o przyjaciół, to żebyście byli w kontakcie, jak ci minął dzień, jak przeżyłeś ten dzień, a co tam w pracy, w takiej bliskości, w takiej wzajemności, w takim zaufaniu i w takiej pewności, że ta druga osoba jest. To jest bardzo fajne uczucie. Ja mam taką osobę, o której wiem, że ona jest w moim życiu i czy ja do niej zadzwonię o czwartej rano, o czwartej po południu, czy będę płakać, czy będę się z nią śmiać, to ja wiem, że ona jest. I ja jestem dla niej ważna i ona dla mnie też jest ważna. Więc tutaj chodzi o coś takiego i to jest, i to się ciągnie, powiem Wam, dziesięć lat, <laughs> czterdzieści. A od pewnego czasu jest takie bardzo świadome. Więc tutaj ta osoba by chciała, żebyście mieli taką fajną więź, fajne porozumienie i taką stabilność, że na świecie, w świecie zewnętrznym mogą być różne zawirowania, zawiruchy i, i pojawia, pojawiać się, jak to w życiu, różne sytuacje bardziej trudne, fantastyczne sukcesy, ale też wtedy, kiedy się przewracamy, kiedy życie daje nam kopniaka, to ta druga osoba jest w Twoim życiu. I pomyśl sobie, jeżeli coś się między Wami wydarzyło, to masz, myśląc o tej osobie, kogoś fajnego w kontakcie. Jeżeli Wasze relacje się rozluźniły, to gorąco zachęcam do tego, żebyście do tego wrócili, żebyś i to Ty zainicjuj, bo to była wartościowa osoba, która Cię czuła przez nos. Normalnie wyczuwała, kiedy kłamiesz, kiedy oszukujesz, kiedy robisz miny, kiedy, kiedy coś tam nie jesteś szczery, bo ona przeszła podobnie, macie, macie podobnie, wyczuwacie się, więc taka trochę braciana, <laughs> bratnia, bratnia osoba albo siostrzana osoba. A jeżeli o relacje ym, romantyczne, to taka osoba, która naprawdę ma dobrą intuicję wobec Ciebie i fajnie Cię postrzega. No i chciałaby coś takiego bardziej na dłużej. Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję, że jesteście. Mam nadzieję, że komuś to czytanie się przydało. Przydało. Buziaki, kochani, do następnego filmiku. Pa!